Jestem w, te, w tej chwili yy, na podjeździe między Rabę a Przełęczem Żeb-, Przełęczą Żebrak. To, co robiłem, ten podjazd, co robiłem z rana pierwszy. Teraz jestem na zjeździe. Ten podjazd ma dwa kilometry i dwieście metrów i sto dziewięćdziesiąt metrów przewyższenia. Tu są takie ścianki najgorsze po, po dwanaście procent. Ten podjazd, co jest od Woli Michowej na Przełęcz Żebrak, ma dwa kilometry, sześć kilometrów i dwieście siedemdziesiąt metrów przewyższenia. A ten trzeci podjazd od Mikowa, pierwsze cztery kilometry ma osiemdziesiąt metrów tylko przewyższenia, a drugie cztery ma dwieście, yy, dwieście trzydzieści. Także razem jest trzysta dziesięć metrów przewyższenia od Mikowa do na Przełęcz Żebrak. Zaliczyłem trzy ciężkie podjazdy. Jeszcze tu zerkniemy, co tam licznik pokazuje. Jest tutaj tak, sześćset osiemdziesiąt cztery tu poziom, dziewięćdziesiąt dziewięć tętno, tysiąc czterysta trzydzieści pięć przewyższenia i siedemdziesiąt dziewięć kilometrów trzysta siedemdziesiąt metrów. To jest, tam na przełęczy było, yy, siedemset dziewięćdziesiąt pięć metrów, prawie osiemset metrów przewyższenia.